Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia, czyli właściwie takie przesłanie, bo to już nie karta, tylko kilka, na 3 grudnia, czyli czwartek. Karty potasowane, ja już tutaj od razu je jeszcze dotasuję. Tutaj będzie, kochani, nasza karta inspiracji. Jest. Tutaj wylosujemy sobie kartę dnia z kart Tarota. Jest. Potem będziemy patrzeć i zaglądać, co myśmy tutaj pokombinowali. Są takie malutkie, że one się wszędzie zmieszczą. O! Mój krasnalek zwiał. I tak, kochani, zobaczmy, co nam tutaj ten dzień przyniesie. Co my tu mamy? Szóstka mieczy. Szóstka mieczy, ptaki i Timothy, też sowa. W tobie naprawdę jest magia, tak? Ona o tym nam mówi. Słuchajcie, zacznę od tych ptaków, bo powiem Wam, że ptaki mówią o rozmowach, więc jutro może być bardzo dużo, bardzo dużo przesyłania informacji, SMS-ów, kontaktów wszelkiego rodzaju. Ptaki to też szybkość. Ptaki te, które tu widzę, to też mądrość, bo to są sowy. Przy tej szósteczce mieczy, która jest absolutnie brakiem komunikacji, tak? Te ptaki nam symbolizują, że jednak ta komunikacja będzie. Szóstka mieczy może nam mówić o zmianie miejsca, o jakiejś ucieczce, o odcinaniu się od pewnych spraw lub od pewnych ludzi w dniu jutrzejszym. Karta też może mówić o takim punkcie zwrotnym w życiu. Tutaj jest, tak jak ja zawsze podkreślam, że to jest karta, która może nam symbolizować znalezienie sobie sposobu na wyjście z pewnych problemów, z pewnych sytuacji, myślenie obiektywne, ale to też nie będziemy tutaj wszczynać rebelii, ja zawsze tak mówię, nie będziemy wszczynać rebelii, nie będziemy robić z igły wideł, tak? To są też związki na odległość, więc może tutaj się odezwać ktoś przy tej karcie przy tej karcie ptaków może się nawiązać taka nić porozumienia z kimś, kto mieszka za granicą, albo ktoś będzie chciał wyjechać za granicę. Ktoś będzie chciał jechać, żeby zarobić. Tutaj też ta karta może nam znamionować zmiany w życiu zawodowym, jakieś momenty, w których trzeba będzie się przekwalifikować, albo zmiany zakresu działalności naszej. Więc karta szóstki mieczy to jest ogólnie dla mnie karta zmiany kierunków, to jest karta Merkurego w Wodniku, o ile dobrze pamiętam. Ponadto karta przekraczania granic, nie tylko w sensie takim fizycznym, ale i też w sensie duchowym. Możemy tutaj się odcinać, tak jak mówiłam, od pewnych spraw, osób lub sytuacji jakichś, tak? No i to jest dobra też karta podróżowania, nie? Ona wskazuje tutaj na podróże i to nie tylko te fizyczne podróże, mogą być też mentalne, tak jak tutaj przy przekraczaniu granic. To jest to dokładnie to samo. Jednocześnie przekraczając granice możemy wyznaczać granice innym ludziom, wyznaczać sobie lub innym, tak, żeby ich nie przekroczyć. Tutaj jakieś zasady możemy też wdrażać w życie. Karta siódemki, przepraszam, szóstki mieczy, co ja gadam. Szóstki mieczy mówi też o odejściu od jakiegoś schematu. Bez naruszania bezpieczeństwa innych ludzi, bezpieczeństwa otoczenia, więc taki dzień na pewno. Karta sów, tutaj karta ptaków, mówi nam na pewno o mądrości, z której będziemy korzystać. Na pewno też mówi właśnie o rozmowach wszelkiego rodzaju kontaktach, czy to SMS-y, czy to maile, czy to może być tego jutro dość sporo. To mogą być zarówno wiadomości jakieś z zagranicy, które nam dzień przyniesie, nie? Ponadto mamy tutaj kartę Timothy'ego, który mówi, że w nas jest tak naprawdę magia. My wszyscy jesteśmy magiczni, musimy tylko to z siebie jakby w sobie wskrzesić, bo spójrzmy chociaż na to, że to, co dajemy, to otrzymujemy, to, co otrzymujemy, to dajemy. Chociażby na takiej zasadzie, tak? Świat jest pełen takich sekretów, więc jeśli o czymś ciągle myślimy i czegoś naprawdę bardzo chcemy i robimy ku temu wszystko, żeby to osiągnąć, to to osiągamy. To jest właśnie też pewnego rodzaju magia. Magia jest, tak jak powiedziałam, magia jest wewnątrz nas i tylko po prostu musimy to z siebie jakoś wysupłać, wyciągnąć, wskrzesić i jeśli to zadziała, to wtedy wiemy, że tak naprawdę To udało nam się nie tylko dzięki temu, że ta magia istnieje, ale dzięki temu, że mamy taką moc w sobie, żeby to realizować, nie? Więc uwierzmy w to, że ta magia tak naprawdę jest w nas. Ona się nie dzieje jak za dotknięciem różdżki, nic się nie zadzieje, bo to tylko w bajkach, ale na pewno mamy wpływ poprzez jakieś swoje takie magiczne wnętrze, mamy wpływ też na pewne sprawy i pewne rzeczy w naszym życiu. Kochani, jeśli chodzi o wibracje, już sobie patrzę. Mam tutaj, aha, czyli mamy tak, 3.12.2020 i mówię Wam, że dzień będzie sprzyjał płodności, twórczości wszelkiego rodzaju, nawet takiej przelewanej na papier. Jeśli ktoś chce coś napisać jutro, jakąś pracę, jakieś wypracowanie i tak dalej, to on dzień może być bardzo sprzyjający, żeby to robić. Dzień może sprzyjać też wszelkim zabiegom kosmetycznym, fryzjerskim, pielęgnowaniu siebie, maseczkom, nie wiem, drobnym takim zabiegom. No i też okazywaniu uczuć, byciu takim miłym, sympatycznym i wszelkiego rodzaju obfitości też, nie? Jeżeli ktoś jutro chce kupić, iść na zakupy i kupić sobie fajne buty, to z pewnością je sobie znajdzie i sobie kupi. W trudnościach mamy, kochani, już Wam mówię, kierowanie się własną żądzą i niemożność wyciągnięcia wniosków z jakichkolwiek sytuacji, w których możemy się znaleźć. Takie możemy mieć trudności, nie? Więc może nam kierować nami jakieś takie instynkty, żądza, takie demoniczne mocno instynkty, taki cień może z nas wyłazić, nie? Jutro. Kochani, wszelkiego rodzaju zależności, zależności od osób, od sytuacji, od pogody, od wszelkiego. Będziemy jutro mieli takie trudności w takich zależnościach właśnie, nie? Że jeżeli coś będziemy chcieli popchnąć do przodu, to ta osoba na przykład druga może nie być ku temu przychylna albo będzie robiła wszystko tak, żeby nam się to nie udało. To jest też takie destrukcyjne podejście do siebie, nie? Takie niszczenie samego siebie i swoich pomysłów na przykład, nie? Więc tutaj zwróćmy na to uwagę i nie dajmy się też jutro, kochani, zwieść potencjalnym oszustom i jakimś tam osobom, które będą próbowały nami manipulować. Jak pokonać to wszystko? Wiadomo, poszukać sobie właściwej drogi i rozwiązań. Szukać tak długo, aż je się po prostu znajdzie. Umiejętnie wykorzystywać swoją wiedzę, swoje doświadczenie i swoją mądrość życiową. Przynajmniej tak jak tutaj przy tej karcie Szukać sobie nowych sposobów, albo i też wykorzystywać stare sposoby, stare metody do działania, nie? Te, które już kiedyś się nam sprawdziły, albo te, które sprawdziły się komuś innemu. No i kochani, tutaj też zalecam sprawdzać wszelkiego rodzaju przepisy i uczyć się ich, przyswajać je i oczywiście nie na pamięć, tylko tak je przyswoić, żeby je zapamiętać po prostu i żeby móc je wykorzystać w danych sytuacjach. Więc dzień nam może przynieść takie różnorodne sytuacje, ale na pewno może nam tutaj przynieść taki powolny, ciągły postęp w tym, co robimy i jednocześnie zapowiada nam jakieś zmiany w życiu, odcięcia od ludzi, osób, starych schematów i zmiany kierunków i przekraczanie granic lub ich wyznaczanie. Także taki dzień dość ciekawy się zapowiada, jak dla mnie. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego czwartku. Widzimy się w czwartek po południu. Do zobaczenia. Pa, pa.